Cały postępowy świat należycie ocenił atak polskich kiboli na pokojowo nastawionych kibiców rosyjskich. Zagrożenie wciąż jednak jest aktualne, dlatego do Warszawy w trybie pilnym udał się doradca prezydenta Putina do spraw rozwoju społeczeństwa obywatelskiego i praw człowieka Michał Fiedotow. Napływają niepokojące informacje o konfliktach między kibicami dwóch krajów. Trzeba rozładować sytuację i nie dopuścić do ekscesów. Tymi słowami skomentował swój wyjazd Fiedotow, który pojawia się wszędzie tam, gdzie Rosjanom dzieje się krzywda. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.